Trzecie podium w trzecim rajdzie z rzędu. Są powody do zadowolenia?
No oczywiście, że są. Bardzo trudny rajd. Myślę, że bardzo wysoki poziom. Fantastycznie jechało. Cała czołówka, myślę, z 10 zawodników naprawdę na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Wiem, bo sam jechałem i wiem, jakie czasy koledzy robili, więc naprawdę super.
Jest pan wiceliderem Mistrzostw Europy, tylko 4 punkty do Rosatiego.
To też bardzo miło. Nie wiedziałem, że aż tak. To bardzo miło.
Teraz i
Teraz Ypres.
będzie trochę trudniej pewnie, sądząc po obsadzie.
Wie pan co, naprawdę jechali tutaj bardzo dobrzy zawodnicy. Patryk Flodin to jest wyjątkowo utalentowany chłopak. Drugiego dnia robił bardzo dobre czasy, jadąc po raz pierwszy ten rajd. No ale no, jazda Michała Bębenka, no bez dyskusji, prawda? Ale mnóstwo, no Paweł Dytko, jak pan popatrzy po kolei, to jest 10 doskonałych zawodników. Zbyszek Staniszewski, kogo mamy dalej? Kajetanowicza, Tomka Czopika. Tomek Czopik, gdyby nie ta sytuacja wczoraj z Hołkiem, to też pewno byłby chyba na piątym miejscu, może na czwartym, nie wiem nawet dokładnie. Także naprawdę bardzo dobra, bardzo dobra jazda wielu zawodników.
Tej minuty trochę szkoda, którą straciliście właśnie za Hołkiem.
No minuty szkoda, byśmy pokonali niepokonanego Bufiera, no ale cóż, będzie następny raz.
Czy spodziewałeś się, że będziesz walczył o to trzecie miejsce właśnie z grupą N, z samochodem grupy N? To taki rajd, że się te szanse między S2000 a grupą N wyrównują bardziej?
Tak, bo brakuje na tym rajdzie średnich zakrętów. Są po prostu zakręty wolne, czyli takie nawroty jedynkowe, z których się odchodzi i tutaj NK ma przewagę. I są zakręty szybkie, na których S2000 nie ma przewagi, czyli brakuje zakrętów średnich, takich czwórkowych, piątkowych, takich jakby powiedziałem kombinacji technicznych, ich jest za mało. I stąd zawsze tutaj samochody grupy N będą bardzo dobre.
Powiedziałeś, że wyniki Corrado Fontany i Schicka cię nie zaskoczyły. Czy mogły ich zaskoczyć te trudne warunki na tym rajdzie?
Nie, zaskoczył mnie pozytywnie Isik. Uważam, że jechał bardzo dobrze. Szczególnie dzisiaj uważam, że robił bardzo dobrą robotę. Jadąc na samym początku, wczoraj praktycznie nie miał szans, bo jechał jako drugi. Ale dzisiaj jechał naprawdę dobrze.